Cześć kochani, cześć gwiazdy, witajcie na kanale Lux and Happy. Niedawno na mojej karcie społeczność zadałam Wam pytanie, coś chyba innego chciałam powiedzieć, w każdym razie ogłosiłam Q&A, może tak, ogłosiłam Q&A i dziś myślę, że jest dobry moment, żeby na te pytania odpowiedzieć. Tak naprawdę to miałam plan, żeby ten film nagrać od razu w czwartek, czyli to było jakiś czas temu już, ale wydarzyło się coś innego, byłam mocno zajęta, no i dziś mam czas, więc dziś nagrywam. Będzie dosłownie odpowiedź na kilka pytań. Wiele z tych pytań się powtarzało. Głównie były to pytania o książki, ale zaczynamy od tych najbardziej pikantnych. Także zostańcie ze mną. Kto jeszcze nie subskrybuje kanału, to zapraszam Was do subskrybowania. Koniecznie kliknijcie w ten dzwoneczek, wtedy będziecie otrzymywać powiadomienia o wszystkich moich najnowszych filmach i wtedy możecie zdecydować, czy je oglądać, czy nie ma sensu. Dobra, lecimy z intro i Q&A. Ok, nie pamiętam tych wszystkich pytań, więc będę tutaj sobie korzystać z mojej ściągi. Pierwsze pytanie, najbardziej pikantne. Nie, no żartuję, nie będzie to pytań aż tak pikantnych, ale jest to pytanie o moją historię życiową. A mianowicie Gosia B. pyta, co skłoniło Cię lub co spowodowało, że wyprowadziłaś się z Łodzi i jak ją wspominasz, Łódź i wyprowadzkę? Pytanie bardzo ciekawe, wydaje mi się, że już kiedyś mogłam na nie odpowiedzieć, więc jeśli ktoś słyszał i się powtarzam, to przepraszam, ale także tak. Dobra, kochani, no, urodziłam się w Łodzi i w Łodzi mieszkałam przez 21 lat mojego życia, czyli cała szkoła podstawowa. Właściwie to, no może oszukuję troszeczkę, ale urodziłam się w Łodzi, to jest 100% prawdy, ale teraz pomyślałam, że przecież przez pierwsze 4 lata życia albo 3 nie mieszkałam w Łodzi, tylko mieszkałam pod Łodzią, w takiej małej miejscowości w Grotnikach. I teraz proszę, żeby tutaj wszyscy, którzy znają miejscowość Grotniki, napisali na dole, tak, byłam w Grotnikach, albo tak, znam, mam ciotkę w Grotnikach. Słuchajcie, w Grotnikach mieliśmy taki domek, działkę i moi rodzice tak zaczynali, że właśnie w tym domku, ten domek miał chyba 26 metrów kwadratowych, tata go wybudował i w tym domku rozpoczynali swoje wspólne małżeńskie życie. Były bardzo podobno ciężkie warunki, no trochę były ciężkie, bo tam była wtedy ta zima stulecia, do stacji kolejowej było 2 kilometry, daleko do przedszkola, więc moja mama, wiecie, w śniegu ten wózek pchała, także nie miała łatwo. Na działce miała studnię i musiała z 30, 20, 30-metrowej studni wykręcić sobie wiadro z wodą, prać 20-30 moich pieluch dziennie, także no takie tam kwiatki, wiecie, wypomina mi czasami.
Ale dziś nie o tym, nie o tym, tylko bardziej o tej historii. No i tak się złożyło, że jako dziecko już moi rodzice dostali wtedy przydział na mieszkanie, na takie wielkie, fantastyczne, 70, prawie 80-metrowe, bardzo luksusowe mieszkanie w nowym bloku na 7. piętrze. To nie było wtedy łatwe, żeby załatwić mieszkanie, żeby zorganizować. Pamiętam te historie pikantne, gdzie cała rodzina właściwie i znajomi, i znajomych, i w ogóle wszyscy 100 osób tam, no nie, może z 10 albo z 8, musiało się zameldować w tym mieszkaniu, żeby moi rodzice mogli wykombinować i załatwić takie duże mieszkanie, bo normalnie to się dostawało chyba kawalerkę albo mieszkanie dwupokojowe. Wtedy jeszcze na świecie nie było mojego brata, więc nie liczył się jako członek rodziny, byłam tylko ja i były psy, które z nami już nie pojechały do tego bloku, bo były chyba za duże. Słuchajcie, także no, w tym bloku, na tym 7. piętrze mieszkałam do końca moich łódzkich dni. Jak byłam już dorosła, tak w miarę, miałam 21 lat, wyprowadziłam się z mojego rodzinnego domu za granicę trochę. Byłam 2 lata za granicą, pierwszy rok byłam w Holandii, nie, pierwszy rok byłam w Stanach, przez rok byłam au pair nianią w amerykańskiej rodzinie i później dostałam stypendium w Holandii. Także to był ten moment, w którym wyprowadziłam się z domu i wtedy, jak ja się wyprowadziłam z tego domu, to moi rodzice, wyobraźcie sobie, wtedy, jak ja się wyprowadziłam, w ogóle co to za pomysł, wybudowali nowy dom, także nie miałam okazji w tym domu pomieszkać, także ja go w sumie nie traktuję jak mojego domu. Moja mama wciąż tam mieszka, mój brat sobie troszeczkę z nią pomieszkał jako stary kawaler, ale no ja wyjechałam w świat i już do tego domu nie wróciłam, nigdy tam nie mieszkałam, poza chyba jednymi wakacjami i jakimiś krótkimi wizytami, także nie skorzystałam z tego pięknego ogródka i tak dalej, i tak dalej. No ale za to korzystają moje dzieci. Kochani, ja się wyprowadziłam, tak jak Wam powiedziałam, rok w Stanach, jako niania, jako au pair, rok w Holandii, ciężkie studia, ale bardzo ciekawe. I później mój chłopak, tamtejszy chłopak, nie łączyć z Rafałem, nie mieszać, to w ogóle inny chłopak. Mój chłopak przeprowadził się do Warszawy i tutaj znalazł swoją pracę. Właściwie chyba firma go przeniosła, bank przeniósł go z oddziału łódzkiego do centrali warszawskiej. No więc to był taki naturalny krok. W ogóle wszyscy wtedy po studiach, wszyscy nasi znajomi pomału się tak, wiecie, to do tej Warszawy tam się mówiło, że jak chcesz zrobić karierę i dobre pieniądze zarabiać, to najlepiej iść do korpo i najlepiej pojechać do Warszawy. No i też ja też się spakowałam w mojego Fiata Punto i uderzyłam do stolicy. Tutaj szukałam pracy, szukałam, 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 aż udało mi się, znalazłam pracę w pierwszej firmie Henkel Polska, korporacji, w której pracowałam 2 lata. I słuchajcie, tak to się wydarzyło, także Pojechałam za miłością, tak, no to była wtedy miłość, ona się skończyła później, także pobawiliśmy się trochę w dom i no wiecie, nie zadziałało, nie? Za młoda byłam. Miałam wtedy 24 lata, tak trochę nie za bardzo jeszcze było mieszkać z chłopakiem. Także było wesoło, no. Myślę, że po prostu wystarczy i przejdźmy do kolejnego pytania. No i tam od tamtej pory już tutaj mieszkam. Był epizod 7-miesięczny w Wielkiej Brytanii, ale to się w ogóle nie sprawdziło. To w ogóle nie działało, to w ogóle nie, nie, nie. Wolałam Warszawę niż Maidstone, Kent. To wtedy szybciutko zawinęłam ogon pod siebie i wróciłam do Warszawy. Dobra, kochani, lecimy do następnego pytania. Następne pytanie od Carrie B. Czemu wybieracie europejskie kierunki na wakacje, a nie na przykład Zanzibar, Dominikana, Meksyk? Ha, bardzo dobre pytanie. Nie to, żebym nie lubiła. Słuchajcie, jeśli chodzi o te kierunki, ostatnio, właściwie ostatnio, <laughs> od jakichś 7 lat, no, z uwagi na specyfikę mojego synka, który jest bardzo aktywnym dzieckiem i bardzo takim absorbującym i bardzo lubiącym, wiecie, oblizywać ręce, dotykać wszystkiego, przestaliśmy lat X temu, wraz z pojawieniem się Alanka w naszej rodzinie, przestaliśmy wyjeżdżać w kierunki azjatyckie, co oczywiście nie jest stuprocentową prawdą, w większości prawdą, bo byliśmy w dalekich podróżach w czwóreczkę, czyli z Alankiem już, w Stanach, kiedy on był jeszcze mały, miał chyba ze 3 latka albo 2,5, coś takiego, nie pamiętam, 2-3 lata miał. Byliśmy w Stanach, zrobiliśmy całkiem niezłą objazdówkę. Jechaliśmy właściwie z Nowego Jorku, przyjechaliśmy sobie samochodem z wieloma, wieloma przystankami, odwiedzaliśmy przyjaciół, znajomych, zwiedzaliśmy różne miejsca, aż do Key Westu. Zatrzymaliśmy się w West Virginii, zatrzymaliśmy się w Karolinie, zatrzymaliśmy się, gdzie my się jeszcze zatrzymaliśmy? W Georgii, przepiękny stan, przepiękny, ja jestem zakochana w Georgii. I ten ocean, i te drzewa, i no cudo. I zatrzymaliśmy się na Florydzie i nawet tam była krótka wizyta w Miami, zobaczyliśmy Key West, wróciliśmy. Super, super wakacje, dzieciaki dały radę. W sumie to można powiedzieć, że były takie pełne 2 dni takiego cięcia z góry na dół, a potem z powrotem, ale my zrobiliśmy to na wiele przystanków i no, po prostu zajęło nam to kilka dni, bo sobie tak podróżowaliśmy na luzie. Te wakacje trwały 3 tygodnie i to się sprawdziło, ale wiecie, Stany, cywilizacja większa, lepsza, mocniejsza. Jeżeli chodzi o kierunki azjatyckie, to jeździliśmy bardzo często z Polusią, jak była mała. I teraz tak jak miała niecałe 2 lata, ona w ogóle od początku z nami jeździła głównie głównie po Europie, ale jak miała 3,5 miesiąca i była wcześniaczkiem, więc była bardzo mała, miała tylko 4 kilo, pojechaliśmy z nią na Kretę i to była jej pierwsza podróż. Później miała 8 miesięcy, była w Walencji i tak dalej, i tak dalej. Także z Polą jedno dziecko nie było dla nas aż takim obciążeniem w podróży i było to bardzo łatwe do zorganizowania. Właściwie ona towarzyszyła nam we wszystkich aspektach naszego życia. Chodziliśmy do restauracji, zabieraliśmy maluszka, ale to było wzorowe dziecko, które się nie awanturowało. Jak miała roczek, siedziała, już to potrafiła się w restauracji 2 godziny bawić łyżeczką do herbaty. No naprawdę, była idealna. Dlatego też mogliśmy sobie pozwolić na to i ona nas zachęcała do tych podróży. Aluś już był bardziej wymagający, Pola to nie było dziecko chodzące tutaj po meblach, ściągające rzeczy, tłukące wazony i tak dalej. Nie musieliśmy niczego sprzątać, więc możecie sobie wyobrazić, że te dzieci są bardzo inne. Aluś to jest tornado, które wszędzie wejdzie, wszystko poliże, wszystko dotknie, wszystko zepsuje, więc no, to są zupełnie inne dzieciaki i z nim było dużo trudniej. Zdecydowaliśmy się właśnie na tą pierwszą podróż z uwagi na jego charakter, na to, też na tą jego aktywność. Zdecydowaliśmy się na tę pierwszą podróż do Stanów i później dopiero 2 lata temu wyjechaliśmy w taki dalszy kierunek azjatycki do Wietnamu. I to już było okej. Natomiast nasze dzieci bardzo lubią takie typowe wakacje, jak to oni mówią, z plażą i z basenem. Oni lubią mieć dom z basenem, mieć przyjaciół, pozwiedzać sobie jakieś kierunki, dlatego ostatnio super nam się sprawdzały te kierunki europejskie typu Hiszpania, Portugalia i tak dalej, i tak dalej. A my z Rafałem 2 razy w ciągu ostatnich 8 lat, kurczę, tylko 2 razy. No raz byliśmy w Wietnamie, raz byliśmy w tych Stanach z dziećmi, w Wietnamie z dziećmi, w Stanach z dziećmi i 3 razy wybraliśmy się sami, bez dzieci, na kilka dni, 5-6 dni. Raz byliśmy w Hongkongu z przyjaciółmi, raz byliśmy z przyjaciółmi w Tokio przez 7 dni, wtedy dzieciaki zostały mojej mamy i raz byliśmy, gdzie my byliśmy? I raz byliśmy w Nowym Jorku sami. I to było super. Oprócz tego staramy się też wyjeżdżać sobie sami na jakieś weekendy. Teraz też mamy jakiś tam samotny plan podróży, natomiast no nie zawsze z dziećmi mamy ochotę podróżować i ciągnąć te dzieci, bo my też możemy sobie wyskoczyć, słuchajcie, w daleki kierunek azjatycki, nie wiem, na 6-7 dni, natomiast dzieci ciągnąć na 6-7 dni to już jest bardziej uciążliwe i też tak nie skorzystamy. My podróżujemy tak, jak już podróżujemy, to już wiecie, wychodzimy rano w tym Nowym Jorku na przykład z mieszkania i hardkorowo do nocy na piechotę, więc żadne dziecko tego nie wytrzyma. Jak mamy ciągnąć za sobą marudzące, znudzone dzieci, które próbują jakoś to przetrwać, no oczywiście będą zainteresowane przez chwilę, ale tak na dłużej to nie za bardzo. Dlatego odkąd mamy dzieci, staramy się dostosować nasze wakacje do dzieci. Jeśli chodzi o dalsze kierunki typu Meksyk, ja się tego Meksyku trochę boję, chociaż mnóstwo moich przyjaciół w Meksyku było, nie boją się. Jeśli chodzi o Dominikanę, nie ma takiej szansy, żebym zaciągnęła na Dominikanę mojego męża.
Bądź też na Malediwy. To są takie miejsca, w których, wiecie, ja się czuję fantastycznie i mogłabym tam polecieć z Karoliną najlepiej, albo jeszcze z innymi koleżankami. Natomiast no, mój mąż tam się zabije pod palmą. On nienawidzi takich lokalizacji, pomimo tego, że jest pięknie, znaczy jemu się to bardzo podoba, na 2 dni. Ale te wyjazdy zwykle mają sens, jeżeli są dwutygodniowe, to jest daleko. I tak, kiedyś byliśmy z Polą, słuchajcie, byliśmy w Tajlandii, byliśmy 2 razy byliśmy w Singapurze, byliśmy w Indiach, to nie do końca był mecz, byliśmy na Sri Lance, super. Gdzie my jeszcze byliśmy? A, i w Indonezji byliśmy. To było dosyć dużo podróżowania i przelotów po różnych wyspach i naprawdę super. Także my mamy trochę tych wakacji za sobą, natomiast no wiecie, no my też mamy urlopy, no może nie ja, ale Rafał ma urlop, jego są też narty przez tydzień w roku, jest też przerwa świąteczna, więc tak naprawdę musimy się mieścić w tych 26 dniach. Większość czasu w wakacje spędzam z dziećmi ja, Rafał spędza z nami 2 tygodnie. Także wykorzystuję jakoś tam na święta tydzień, na ferie zimowe tydzień, latem 2 tygodnie i jakieś tam pojedyncze weekendy, jakiś wyjazd ze mną, jakieś coś innego, może jakiś męski wypad na narty i tyle. Dlatego staramy się po prostu wykorzystywać te nasze wakacje z dziećmi, już nie jeżdżąc, z uwagi też na to, że no, wakacje z dziećmi dłuższe mamy latem, a latem nie chce nam się jechać w ciepłe miejsce typu Tajlandia daleko, bo my to tutaj mamy w Europie, także możemy skoczyć gdzieś bliżej i nie zwiedzać aż tak bardzo. A w sumie rzadko kiedy mamy okazję w przerwę świąteczną. Święta to też jest taki okres, że my nie mamy kiedy jeździć. Słuchajcie, kiedy tam pojechać? No ferie zimowe to zawsze muszą być narty przez tydzień, drugi tydzień tak nie wiadomo co ze sobą zrobić, więc dzieciaki chodzą na jakieś półkolonie, albo tu się spotykają z przyjaciółmi i zaliczamy muzea i inne tego typu lokalne warszawskie atrakcje. A jeżeli chodzi o święta, no to słuchajcie, no to są święta. Później jest, czasami staramy się wyjechać po świętach i wrócić, nie wiem, 6. I to też jest fajny moment na wyjazdy, natomiast no to też są też bardzo niekorzystny cenowo okres, bilety są potwornie drogie, więc może to też jest lepszy moment do jakichś takich bliższych europejskich wyjazdów, chociaż w tym roku byliśmy na Fuercie i było super i to też nie jest to daleka jakaś destynacja, ale no już taka trochę dalsza, tak, już tak w połowie drogi do tych dalszych kierunków. Dobra, to chyba tyle. Chyba wyczerpałam temat, także podsumowując, Aluś za bardzo aktywny, teraz już jest z tym lepiej i Rafał, jego 26 dni urlopu, dlatego aż tyle nie podróżujemy w dalekie miejsca, bo dzieci wolą być tutaj normalnie blisko gdzieś w Europie. Lecimy do kolejnego pytania. Kolejne pytanie również o podróże zadała Zuzanna. Zuza zapytała mnie, który z odwiedzonych krajów zrobił na mnie największe wrażenie. Wiecie co?
Każdy oprócz Indii, czyli bardzo mi się podobało. To nie jest tak, że coś zrobiło na mnie wrażenie. Chyba największe wrażenie zrobił na mnie Singapur, bo zakochałam się w tym miejscu. Fantastyczny klimat, piękne miasto, bardzo nowoczesne, doskonałe jedzenie, bliskość do tych wszystkich rajskich wysp, tajskich, indonezyjskich. No pięknie, na Bali rzut beretem dosłownie, parę godzin lotu. Fajne miejsce, bardzo przyjemne miejsce do życia, bardzo bezpieczne miejsce, urocze i nowoczesne. To taki Nowy Jork w ciepłym miejscu, tylko mniejszy, nie taki bardzo rozległy. Bardzo fajnie. I jak byliśmy w Singapurze dwa razy, to od razu na miejscu szukaliśmy ofert pracy dla architektów, ofert pracy w marketingu. Potem nam oczywiście przechodziło, jak wracaliśmy. Także chyba wydaje mi się, że Singapur zrobił na nas takie fantastyczne wrażenie pod kątem chęci życia tam na miejscu. No jest ciepło, jest morze, jest plaża, jest cały ten aspekt luksusowy, żyje się wygodnie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast kolejnym takim miejscem, tutaj wiecie co, ja tak bardziej, wydaje mi się, że ta moja odpowiedź bardziej się koncentruje na tych miejscach, w których chcielibyśmy żyć, tak? No nie chcielibyśmy żyć w Tajlandii, fantastycznie jest tam pojechać na wakacje, jest cudownie, pięknie i wspaniale, ale z takich kierunków, do których lubimy wracać i chcielibyśmy tam żyć, to na pewno będą to Stany Zjednoczone, na pewno będzie to Nowy Jork, chociaż tam jest bardzo dużo stresu, już pewnie jeszcze więcej niż w Warszawie. Ja uwielbiam San Diego i to jest kolejne takie miejsce, w którym mogłabym żyć, mieszkałabym tam z przyjemnością, jest ocean, są plaże, fajne usytuowanie tego miasta, takie miasto bardzo rozległe, blisko do Meksyku, blisko też do takich atrakcji typu Grand Canyon, niedaleko samochodem do Vegas, można się pobawić, ale takie bardzo przyjemne miejsce całoroczne, tak? To jest takie miejsce, gdzie mamy i góry, i możemy skoczyć na narty 2 godziny albo 3 godziny samochodem, i możemy pływać na kajcie, i możemy się uczyć surfingu, także mi się wydaje, że to jest takie fajne, nowoczesne miejsce do życia. No niestety pod kątem wrażeń jakichś takich, wiecie co, ja byłam w wielu miejscach, bardzo mi się podobała Indonezja, głównie z uwagi na świątynie, na miejsca tak bardzo odległe od naszej kultury. Jeśli chodzi o inne kraje, to bardziej takie wybieram miejsca, w których chciałabym żyć, które są bardziej nowoczesne od Warszawy i no, pociągają nas w jakiś tam sposób. Kolejne pytanie. <laughs> O, też Zuzanna pyta, czy miałaś inne kolory włosów w przeszłości? Jeśli tak, to czy pokażesz zdjęcia?
Jakie są Twoje ulubione słodycze? Jakiego aktora, piosenkarza, influencera uważasz za mega przystojnego? Zacznę od tego. Brad Pitt, Ryan Gosling. Super, bardzo mi się podobają, ale z polskich, wiecie co, tutaj pewnie połowa się na mnie tutaj, wiecie, jak mogłaś coś takiego powiedzieć? Słuchajcie, no bardzo podoba mi się nasz rodzimy i młody kompozytor Radzimir. Tak, Radzimir. Mój mąż się śmieje, że Radzimir mi się podoba. Tak, podoba mi się, jest bardzo, uważam, piękny. Dobra, czy miałaś jeszcze inne kolory włosów? Tak! Boże, czego ja nie miałam na tej głowie? Zaczęło się, jak byłam licealistką, zaczęłam eksperymenty i wtedy był bardzo popularny, chyba najtańszy produkt do farbowania włosów. Chna? Chna? Nie, henna to jest to do brwi. Chna. To było taki proszek, coś takiego, co farbowało włosy na taki podły, bordowy, rudy, rdzawy, nie wiem, co to jest, okropny, okropny. Moja mama się farbowała na ten kolor, połowa kobiet się farbowała i ja również zrobiłam ten błąd. Nie mam zdjęć. Miałam oczywiście, ale nawet jak miałam, to wykasowałam je z pamięci ten okres mojego życia, także tak miałam takie okropne włosy. Nigdy sama się nie farbowałam na blond, ale te rudawe, ciemnawe włosy przefarbowałam na ciemny. I miałam też takie włosy ciemne, prawie czarne. Ten kolor bardzo mnie tak sprawia, że wyglądam poważnie, że mnie postarza. A z takich ciekawostek, słuchajcie, mój mąż zawsze wyobrażał sobie, że ożeni się z brunetką. Nie wiem, coś mu się pomyliło chyba. Ale no, póki co mówi, że jest zadowolony. Tak, także od jakiegoś czasu później byłam szatynką, przeszłam przez mnóstwo okropnych kolorów i bardzo złych fryzjerów, bo też były czasy, kiedy farbowałam sama włosy w domu. Nigdy więcej bym tego nie zrobiła. Dla mnie to są najbardziej nieciekawe odcienie, jakie mogę uzyskać, jeśli robię je sobie sama. Jednak uważam, że w moim przypadku kolorem włosów powinien zająć się dobry fryzjer i tego się trzymajmy. Kosztuje to niestety, ale no, niech tak zostanie. Mogę za to płacić, słuchajcie, z przyjemnością. I teraz bardzo dużo pytań. A jakie są moje ulubione słodycze? Ojej, wiecie co ja uwielbiam? Uwielbiam Pawełka, tego tofi. Uwielbiam krówki i uwielbiam żelki Haribo. Staram się ich nie jeść, ponieważ no, jest coraz więcej kochanego ciałka. Tak, także no teraz chyba tylko kawa i woda mi z tych słodyczy została. I banany. Dobra. Czy usuwam, Ewa pyta, czy usuwam negatywne komentarze, czy i jak różnicuję krytykę i hejt? To jest bardzo dobre pytanie. Odpowiem najpierw na drugą część tego pytania, czy i jak różnicuję krytykę i hejt. Dla mnie Krytyka i hejt to jest cienka linia między nimi, ale hejtem dla mnie jest powiedzenie komuś, że jest głupi. To można różnych epitetów, można to na różny sposób interpretować. Powiedzenie komuś, że wyglądasz okropnie, jesteś głupia i tak dalej, i tak dalej. Przykład. To jest według mnie hejt, a konstruktywna krytyka będzie: nie podobasz mi się w tej bluzce, albo jesteś bezguściem, albo według mnie te spodnie do Ciebie nie pasują, nie podoba mi się ta stylizacja. To jest dla mnie ta różnica między krytyką a hejtem. Nie lubię takich komentarzy chamskich, prostych, hejterskich i jeżeli czasem je zostawiam, często je zostawiam, ponieważ są one często bardzo mocno atakowane przez innych uczestników czatu, czyli nawet jest tak, że ja na nie nie reaguję, ale reagują moi inni widzowie. Ale słuchajcie, co się zdarza też bardzo często, że pod takim filmem jakimś, gdzie pojawia się jeden hejterski komentarz, wytwarza się dyskusja 30 komentarzy w tym wątku. Ludzie sobie ubliżają, ludzie się wyzywają, ludzie mówią sobie, piszą sobie przykre rzeczy. I słuchajcie, w takim momencie ja już to wykasowuję, mimo że wiele z tych komentarzy mnie broniło, ale ta osoba będzie wracać do tego. Słuchajcie, to nie ma sensu, ja kasuję, jeżeli to już się tak bardzo rozwinie, czyli po pierwsze, jeżeli jest komentarz hejterski, ja go zostawiam, pojawia się bardzo długa lista odpowiedzi, dużo dialogów z tą osobą, ta osoba nie poddaje się dalej, tam opisuje różne rzeczy, to staram się tego typu komentarze usunąć w pewnym momencie. Często, jeżeli coś jest naprawdę bardzo brzydkie, no zdarzyły mi się okrutne komentarze, takie, że ktoś mi życzył, żebym zdechła, żeby zdechli poszczególni członkowie mojej rodziny, w tym moje dzieci również. I słuchajcie, takie rzeczy to są absolutnie obrzydliwe i to nie jest krytyka, to jest taki czarny, czarny, brudny, ciemny hejt. I takie rzeczy usuwam natychmiast. Jeżeli coś jest takim hardkorowym hejtem, usuwam. Jeżeli coś jest krytyką, tak ktoś nie potrafił skrytykować, a tak wyszło mu hejtersko, to często zostawiam, pod warunkiem, że nie rozwinie się do jakiegoś wielkiego. Tak, usuwam. Także nie często, ale usuwam. Kolejne pytanie. I teraz słuchajcie, jest kilka pytań bardzo, bardzo podobnych. Jakie polecam filmy, książki? Książki, które wywarły i filmy, które wywarły na mnie wrażenie. No i to jest pytanie, na które Mogłabym odpowiadać tutaj bardzo długo, przygotować się, zrobić jakąś taką wielką listę, ale słuchajcie, no tego nie zrobię. Ja nie mam jakichś takich książek, do których wracam. Chyba nie było w życiu takiej książki, którą przeczytałam. Nie, na pewno coś było. Przeczytałam chyba, ale to 100 lat temu, Coelho jakąś książkę dwa razy. Bardzo, jeśli chodzi o takie książki, które wywarły na mnie wrażenie, to myślę, że bardziej czytałam takie książki, jak byłam młodą osobą, tak? Typu właśnie całą serię Coelho. I te książki wywierały na mnie wrażenie. Weronika postanawia umrzeć, pamiętam taką książkę. Dziś już bym nie powiedziała Wam, na jaki ona była temat, bo to było dawno temu. Czy bym chciała do niej dzisiaj wrócić? Nie. Ja taka nie jestem. Nie oglądam tych samych filmów, nie oglądam tych samych seriali, nie powracam, nie wracam, aczkolwiek oglądałam kiedyś taki film chyba 14 razy z moją przyjaciółką i to mnie bardzo śmieszyło, ale też byłam dużo, dużo młodsza. Także ten czas, kiedy ja wracałam do filmów, do książek, skończył się dawno temu. Na przykład była to Zbrodnia i kara. To też w bardzo młodym wieku czytałam tę książkę, bardzo mi się podobała, wywarła na mnie ogromne wrażenie. Natomiast no, w obecnym życiu nie ma takich książek i nie ma chyba takich filmów, które wywierają na mnie bardzo duże wrażenie, aczkolwiek niedawno widziałam taki film, nie powiem Wam teraz, jaki to był tytuł, ale wywarł na mnie wrażenie, był to film o wykorzystywaniu naszych danych przez Facebooka, pewnie wiecie, o który chodzi, on jest na Netflixie, tytułu nie pamiętam. I są filmy, które lubię, są seriale, które lubię. Oglądam oczywiście dużo seriali na Netflixie, także jeżeli możecie coś polecić, to piszcie, choć staram się nie wciągać, bo jak się wciągnę, to potem jest koniec. Siedzę i oglądam nocami i nie dosypiam. Jeśli chodzi o takie seriale, które niestety mam takie wady też straszne, że oglądam pewien serial od kilkunastu lat i jest to na przykład Grey's Anatomy. I jak się pojawiła pandemia, to ten serial przestał wychodzić przez bardzo długi czas. Było mi przykro. Było mi przykro. Jest tu ktoś, kto w ogóle no, też Grey's Anatomy? Meredith Grey, McDreamy. Fajny McDreamy, nie? Słuchajcie, no i jeszcze, jeśli chodzi o książki, to jestem wielką fanką audiobooków. Nie pamiętam, kiedy przeczytałam ostatnio książkę, tak jakoś to czytanie kojarzy mi się z obrabianiem wiadomości i takich rzeczy, z czytaniem wiadomości online. Jeśli chodzi o książki, uwielbiam audiobooki. Mam subskrypcję w Storytel i uwielbiam kryminały. Także jak pojawiają się nowe kryminały, to natychmiast słucham. Ja mam takie fazy, że leci 6-7 kryminałów, 5, 6, 7 kryminałów z rzędu i chcę następny i na przykład potrafię całe serie Rogali, Mroza i tak dalej. No jak się pojawia jakiś nowy autor i pierwszy z serii kryminałów zrobi na mnie wrażenie, to Chyłkę, bardzo mi się podobały te seriale, nie seriale, tylko te serie książek. Natomiast chyba taka książka, która też jest kryminałem skandynawskim, szwedzkim, wywarła na mnie naprawdę duże wrażenie i które, jak ktoś się mnie zapyta, ktoś lubi kryminały, to od razu polecam tę serię tych trzech kryminałów. Chilla, napiszę Wam, bo ja nigdy, nigdy nie zapamiętam. Tutaj wypiszę, o, wszystkie te tytuły. Niech one sobie tutaj będą, bo tak tytułów nie pamiętam. Pamiętam tylko, że była pierwsza część o przypływie syzygijnym. Tak, ale słuchajcie, bardzo dobry kryminał. Uwielbiam kryminały, te morderstwa i tak dalej. Aczkolwiek, jeżeli chodzi o filmy, to nie jestem taką fanką kryminałów. Także, no, nie wiem, raczej filmy lubię takie zwykłe albo cierpiętnicze, dramaty, jak to mówi mój mąż, on ich nie cierpi, więc bardzo ciężko jest nam wybrać film wspólny, na który razem pójdziemy do kina. Więc albo jest tu jakiś bardzo mocny kompromis, albo jest jakiś deal, że ja pójdę z nim na coś, a on pójdzie ze mną na coś. Ale to jest często tak, że ja się męczę i on się męczy, więc czasami chodzimy oddzielnie. Idziemy w tym samym czasie i chodzimy na dwa różne seanse. Very romantic. Dobra, kochani, to tyle. Tych pytań o książki było dużo, także wydaje mi się, że pokryłam tutaj wszystko. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, z przyjemnością nagram kolejny Q&A, tylko nie powtarzajcie tych pytań. Trzymajcie się, kochani, do zobaczenia w kolejnym wideo. Pa!